Witam Cię w prowadzonej medytacji mającej na celu usunięcie obecnych w Twojej świadomości wzorców lęku i wstydu oraz programów związanych z zalegającymi w niej pozostałościami po minionych przeżyciach, negatywnych przekonań i wszelkiego rodzaju projekcji wytworzonych przez Twój umysł na przestrzeni wszystkich Twoich ludzkich egzystencji i zastąpienie ich poczuciem mocy i sprawczości. W trakcie tej medytacji uruchomisz w sobie procesy mające na celu stopniowe rozświetlanie wszystkich Twoich ciał, zarówno na fizycznej, jak i niefizycznej platformie bytu, oraz wzmocnisz swoje połączenie z uniwersalną świadomością Stwórcy. Zanim zaczniemy, wyraź intencję energetycznego oczyszczenia Twojej istoty oraz wszystkiego, co Cię otacza. Poproś swoich duchowych przewodników o opiekę i prowadzenie przez cały czas trwania tej medytacji oraz procesu, który zostanie przez nią zapoczątkowany. Usiądź lub połóż się wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem. Weź kilka głębokich, odprężających oddechów. Pozwól przepływającemu przez Twoje nozdrza powietrzu dotrzeć w najdalsze rejony Twojego ciała i umysłu. Poczuj, jak powietrze, którym oddychasz, odżywia Cię i odpręża. Usiądź lub połóż się wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem. Weź kilka głębokich, odprężających oddechów. Pozwól przepływającemu przez Twoje nozdrza powietrzu dotrzeć w najdalsze rejony Twojego ciała i umysłu. Poczuj, jak powietrze, którym oddychasz, odżywia Cię i odpręża. Skup się na procesie oddychania. Stań się nim. Zobacz, w jaki sposób powietrze wchodzi do Twojego ciała, jak rozprzestrzenia się na każdą jego komórkę i jak powoli, stopniowo opuszcza je. Zwróć uwagę na tempo, brzmienie, głębokość Twojego oddechu. Wsłuchaj się uważnie w jego głos. Zobacz, co ma Ci do przekazania. Niczego nie zmieniaj. Po prostu obserwuj. Zobacz, jak w miarę, kiedy poświęcasz procesowi oddychania coraz więcej swojej uwagi, staje się on naturalnie głębszy, spokojniejszy, bardziej miarowy. Dociera coraz głębiej. Pozwól, żeby kolejny wdech przeskanował Twoje ciało. Pozwól, żeby poszukał w nim napięć fizycznych, mentalnych i emocjonalnych.
Wypuść powoli powietrze ze swoich płuc. Pozwól tym napięciom opuszczać twoje ciało razem z wydychanym przez ciebie powietrzem. Pozwól im delikatnie opuścić twoje ciało. Poczuj energię swojego serca. Zobacz, jak promienieje na całe twoje otoczenie mocą bezwarunkowej miłości. Poczuj, jak każdy oddech pozwala ci wniknąć coraz głębiej w jego przestrzeń. Poczuj błogą wdzięczność przepełniającą całe twoje istnienie. Daj sobie chwilę na rozświetlenie swojego ciała energią wdzięczności i miłości do wszystkiego, co jest. Obserwuj, jak każdy oddech wnika w twoje ciało coraz głębiej i głębiej i głębiej. Jak staje się on coraz dłuższy, coraz spokojniejszy, coraz bardziej naturalny. Uświadom sobie swoje myśli. Obserwuj obrazy, które przedstawia ci twój umysł. Po prostu pozwól im być. Pozwól im przemijać. Zobacz, jakie to uczucie, kiedy nie utożsamiasz się z wytworami swojego umysłu. Poczuj to całym sobą. Poczuj, jak rozpływasz się w bezgranicznej miłości do swojej wewnętrznej istoty. Po prostu istniejesz. Tu i teraz. Pozwalasz spokojnie odejść swoim myślom i zobowiązaniom. Tu, gdzie jesteś, dokładnie w tym miejscu, w tym momencie, nic nie musisz. Jesteś bezgranicznym istnieniem. Zauważ otaczającą cię ze wszystkich stron świetlistą obecność Stwórcy. Poczuj, jak obecna w tobie miłość i wdzięczność wraz z każdym twoim oddechem pozwala wniknąć boskiemu światłu coraz głębiej w twoje ciało. Zobacz, jak przenika je na wszystkich poziomach twojego bytu. Weź powolny, głęboki wdech. Dostrój się do wibracji bezwarunkowej miłości.
To z niej zbudowane jest wszystko, co cię otacza. Poczuj, jak pole energetyczne twojego serca rozszerza się coraz bardziej, tworząc kanał przesyłu informacji łączący cię z samym centrum Matki Ziemi. Poczuj, jak jej miłość wraca do ciebie poprzez wszystkie twoje centra energetyczne. Zobacz, jak wzlatuje ponad twoje ciało w przepięknej kuli energii. Jak unosi się coraz wyżej i wyżej i wyżej poprzez ten świat, wszechświat. Jak mija wszystkie materialne i duchowe stany istnienia, łącząc cię z perłowym światłem Stwórcy. Wejdź w to światło. Wniknij w nie jeszcze głębiej. Poczuj, jak przenika cię na wszystkich poziomach twojego istnienia. Energia Stwórcy uzdrawia twoje ciało, umysł i duszę. Odnawia twoje D N A oraz oczyszcza twoją pamięć komórkową ze wszelkich negatywnych przekonań, jakie nosisz w sobie na temat siebie i otaczającego cię świata. Zobacz, jak rozpala się przed tobą delikatny, bardzo jasny, opalizujący perłowym światłem płomień Stwórcy. Weź powolny, głęboki wdech, a na wydechu wyrzuć wszystkie pozostałe w tobie spięcia fizyczne, myśli i emocje. Możesz je teraz powierzyć perłowemu płomieniowi Stwórcy. Zaobserwuj, jak w całym tym procesie płomień zwiększa się, jak płonie coraz jaśniejszym światłem, które rozgrzewa cię coraz mocniej bezwarunkową miłością, pochodzącą ze źródła wszelkiego istnienia. Weź powolny, głęboki wdech i zobacz, jak ogień oczyszcza i transformuje wszystkie myśli, emocje i odczucia, które wrzucasz do niego wraz z wydechem. Zauważ, jak z każdym twoim wdechem boski płomień wnika w twoje ciało i przepełnia je świadomością, że z perspektywy wszechświata wszystko, co robisz i myślisz, wszystko, czego doświadczasz, jest z gruntu doskonałe, ponieważ jest częścią twojego procesu osiągania duchowej pełni.
Weź głęboki wdech i pozwól, żeby zlokalizował on te miejsca na mapie twojej duszy, w których przepływ energii został zablokowany przez zrodzone w twoim umyśle opinie i osądy. Poczuj bezwarunkową miłość do tych obszarów twojego umysłu, które je wygenerowały. Obdarz swój umysł mocą bezwarunkowej miłości, wiedząc, że jest on doskonałym narzędziem i został zaprogramowany tak, aby wspierać cię w trakcie twojej ziemskiej wędrówki, postępując według programów i schematów zachowania zapisanych w twojej podświadomości. Razem z wydechem wrzuć do płonącego coraz jaśniej boskiego ognia wszystkie te programy, przekonania i nawyki, które nie służą już twojemu najwyższemu dobru. Obserwuj, jak ogromny strumień kwantowych informacji wędruje z twojego umysłu w sam środek jaśniejącego od ich przepływu perłowego ognia. Zobacz, jak wciąż orbitująca nad twoją głową kula energii przemienia się w słup opalizującego światła, łączącego cię jeszcze głębiej ze świadomością Stwórcy wszystkiego, co jest. Poproś go o zastąpienie płonących właśnie w perłowym ogniu programów i negatywnych przekonań ich pozytywnymi odpowiednikami, przesyconymi boską, bezwarunkową miłością i mocą kreacji. Poczuj, jak nowe przekonania rozpalają twoje serce, jak zbliżają cię do duchowej esencji życia. Poczuj, jak osiągasz dzięki nim pełnię materialnej i duchowej obfitości. Poproś twoich duchowych opiekunów i w niebo wstąpionych mistrzów, aby stali na straży tego przepływu energii. Weź powolny, głęboki wdech i zobacz przed sobą wszystkie elementy świata, które budzą w tobie opór. Mogą to być określeni ludzie, organizacje, teorie, sposoby, w jaki funkcjonuje świat, w którym żyjesz. Weź powolny, głęboki wdech. Poczuj te miejsca w twoim ciele, w których wciąż przebywają osądy i niezgoda na zastany stan rzeczy. Poszukaj obecnych w nim paradygmatów wynikających z wszelkiego rodzaju przekazów medialnych, teorii spiskowych i innych idei zasiewających w twoim umyśle strach i oddzielających cię od miłości Stwórcy, od źródła wszystkiego, co jest. Zobacz, jak razem z wydechem osadzone w energii strachu, frustracji i osądów wibracje myślowe wypływają z ciebie na wszystkich poziomach twojego bytu razem ze zrodzonymi z nich odczuciami emocjonalnymi. Zauważ, jak w miarę kiedy pozbywasz się ich ze wszystkich rejonów swojej świadomości, rośnie w tobie poziom bezwarunkowej miłości do wszystkiego, co istnieje.
Poproś teraz swoją podświadomość o spotkanie z esencją twojej prawdziwej istoty. Przyjrzyj się jej dokładnie. Zobacz, jak wygląda, w jaki sposób się zachowuje, jaka jest jej droga życiowa. Przyjrzyj się jej pragnieniom i cechom charakteru. Zapytaj, co jest dla niej ważne, jak lubi spędzać czas i kiedy czuje się szczęśliwa. Pozwól sobie odczuć miłość wobec kreślącej się przed tobą coraz wyraźniej postaci, stanowiącej esencję twojego istnienia. Daj sobie chwilę na zrozumienie faktu, że niezależnie od tego, jaka jest twoja opinia na temat tej istoty, jej dążenia stanowią najdoskonalszą drogę twojego osobistego wzrostu. Drogę twojej duszy. Poczuj, jak stapiasz się ze swoją wewnętrzną istotą w spójną całość. Jak sama jej obecność rozpuszcza obecne w tobie osądy i uprzedzenia. Poświęć teraz chwilę na dostrojenie się do obecnego w tobie lęku, wstydu i obawy przed oceną, własną lub wypływającą z zewnątrz. Obserwuj energię swojego wstydu. Zadaj sobie pytanie, jakie korzyści odnosisz z jego odczuwania. Zobacz odpowiedzi, jakie pojawiają się w twoim umyśle. Zobacz, jak będzie wyglądało twoje życie, kiedy przetransformujesz swój lęk w wewnętrzną moc i pewność swojego duchowego celu. Weź powolny, głęboki wdech i poczuj jeszcze mocniej swoje połączenie z energią Matki Ziemi i Stwórcy wszystkiego, co jest.
Przeskanuj swój umysł w poszukiwaniu sytuacji, które zrodziły obecny w tobie lęk i wstyd, zaczynając od chwili obecnej. Poproś teraz wszystkie rejony swojej świadomości oraz swoich opiekunów duchowych, aby wsparli cię w tym poszukiwaniu. Wychwyć wzorce tych energii, które pojawiły się w twoim umyśle przez ostatni dzień, miesiąc, rok. Zauważ powtarzające się schematy dotyczące finansów, życia towarzyskiego, rozwoju osobistego. Zauważ każdą znajomość, której nie nawiązałeś z obawy przed odrzuceniem. Każdy pomysł na biznes, który zarzuciłeś, obawiając się ryzyka. Każdą osobistą przemianę. Każdą twórczą myśl, której nie zrealizowałeś z obawy przed oceną twojego otoczenia. Zauważ, jak odpowiedzialne za tę sytuację wzorce myślowe i przekonania płoną w jaśniejącym przed tobą perłowym ogniu Stwórcy, a ich przesycone bezwarunkową miłością energetyczne odpowiedniki przechodzą kolumną jasnego światła wprost do twojej świadomości. Obserwuj, jak perłowy ogień Stwórcy przyjmuje i transformuje cały obecny w tobie opór i strach w poczucie mocy i bezwarunkową miłość. Zobacz, jak w jego świetle płoną obecne w twojej podświadomości opinie, wzorce, autorytety i skostniałe schematy dotyczące klasyfikowania rzeczywistości i zachowania. Poczuj przepełniającą całe twoje ciało lekkość i poczucie nieograniczonej wolności. Stopniowo przenosisz całą swoją bezcenną uwagę w przestrzeń bezgranicznego tu i teraz. Skup swoją uwagę na tym przepływie energii. Poobserwuj go przez chwilę. Poczuj, jak wywołuje on realne zmiany w twoim ciele na płaszczyźnie fizycznej, emocjonalnej, astralnej i duchowej. Udaj się teraz swoją świadomością dalej, przez wszystkie swoje wcielenia, aż do czasów, w których po raz pierwszy doświadczyłeś ludzkiego losu w tym wymiarze rzeczywistości. Zobacz, jak otaczające cię perłowe światło Stwórcy uzdrawia twoją pamięć komórkową i usuwa z niej emocjonalne pozostałości lęków kultywowanych przez twoich dawnych przodków. Poproś swoją nadświadomość, aby przeskanowała twoje ciało w poszukiwaniu tych odczuć i odruchów, które nie służą już twojemu najwyższemu dobru. Podziękuj im i pozwól im odejść.
Obserwuj, jak twoje ciało się zmienia. Obserwuj płonące w perłowym ogniu wstyd, lęk, wszelkiego rodzaju emocje, które zalegają w twoim umyśle jako pozostałości po minionych doświadczeniach. Zobacz, jak płoną obecne w tobie przestarzałe mechanizmy przetrwania. Poślij je do wnętrza Matki Ziemi. Połącz się z nią i poczuj jej bezwarunkową miłość i błogi spokój. Zobacz, jak perłowy ogień rozszerza się coraz bardziej. Poczuj, jak jego ciepło oczyszcza twoje ciało. Pozwól sobie zatopić się całkowicie w jego energii. Poczuj, jak otacza i oczyszcza cię na wszystkich poziomach twojego bytu moc perłowego ognia Stwórcy. Poczuj, jak przepełnia cię poczucie błogiej, nieograniczonej wdzięczności. Podziękuj Stwórcy wszystkiego, co jest, i Matce Ziemi za uzdrowienie. Poczuj nową częstotliwość, z którą wibruje twoje ciało. Poczuj, jak przechodzące pod powierzchnią twojej skóry malutkie wiązki energetyczne przekształcają jego strukturę tak, aby mogło ono przyjąć jak największą ilość boskiego światła i bezwarunkowej miłości, które nieustannie usuwają z twojej przestrzeni istnienia wszystko to, co nie służy twojemu najwyższemu dobru i wypełniają ją nieograniczoną mocą Stwórcy. Jesteś w swojej istocie pierwiastkiem samego Boga i w każdej chwili twojego życia zachodzi pomiędzy wami nieustanna wymiana energetyczna. Uświadom sobie na najgłębszym poziomie twojego istnienia, że proces rozświetlania twojego ciała na wszystkich płaszczyznach jego funkcjonowania właśnie się rozpoczął. I będzie trwał tak długo, jak długo będziesz w sobie utrzymywać świadomość tego nieustającego przepływu. Poczuj teraz energię Ziemi przechodzącą przez twoje ciało. Od stóp, przez łydki, uda, tułów, ramiona, aż po czubek twojej głowy. Wróć w przestrzeń twojego ciała. Poczuj je na nowo. Weź kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak każdy z nich osadza cię coraz pewniej w bezgranicznym tu i teraz. Podziękuj sobie za tę medytację. Podziękuj sobie za przemianę. I ja dziękuję ci za wspólną podróż. Kamil Czuba.